Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj mamy kolejny multipaczek. Ja to tak otwieram na zmianę, raz sobie z paczuchy, raz multipaki. Potrzebuję tych limitek do pojedynków jakichś, dlatego sobie otwieram te multipaczki. Jeszcze mam parę, ile mam? Zobaczmy w sumie, ile mam jeszcze. 1, 2, 3, 4 multipaki jeszcze mam. Ja tymi odcinkami ja trochę na zapas nagrywam, więc tymi odcinkami będę mieszał trochę, będziecie widzieć raz jakieś inne karty, <laughs> raz inne, no niestety, no. Jeżeli człowiek zarobiony jest, to musi nagrać trochę na zapas i no zobaczymy. Może mi się uda wrzucać normalnie te odcinki, ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, tak? Tak. Mamy tutaj saszetę z limitkami, więc zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Czekajcie. O! Tego mi brakowało, tego światła. Właśnie. Zobaczmy, jakie limitki nam tu wpadną. Bramkarz jakiś jest. Tylko żeby to nie był Alisson, bo chyba limitkę Alissona mam. Nie, chyba pomyliłem jednak. Thibaut Courtois z Realu Madryt. Pięknie. Będziemy mieli Real Madryt w pojedynku. Zaraz wrzucimy do foliki. Tu mamy kodzik na 150 coinów. I mamy Nico Williamsa na limitce z Hiszpanii. Super, nie mam. Ekstra się trafiło w sumie. Tylko że Hiszpania rzadko się trafia, że tak powiem, więc trochę z tym lipka. Ale zobaczymy. Może jakoś się... O kurczę, czekajcie. Coś w ogóle mi się na komputerze stało i zacięło. Ja będę musiał coś tutaj naprawić zaraz. O, komputer mi się zresetował chyba. No ale trudno. Mamy Courtois i mamy tutaj Hiszpanię. Czy dorzucamy kogoś do pojedynku? Czy nie ma sensu, żeby coś ciekawszego było? Może dorzucimy tutaj Pedriego z FC Barcelony. Nie będę wam pokazywał, jakie mam limitki, bo tutaj mieszam tymi odcinkami. Więc muszę trochę przejrzeć i może byśmy Declana Rice'a dali. Tego, co znalazłem, wiecie, tego, co znalazłem w sklepie. Nie wiem, czy kiedyś wam się udało znaleźć LimitedEdition w sklepie. Mi pierwszy raz w życiu tak luźno leżała ta karta. Dużo razy widziałem bazówki, ale o bazówki nawet nie chciałem pytać tych sprzedawców. Ale jak zobaczyłem LimitedEdition z nowego sezonu, to stwierdziłem, kurczę, no nie mam żadnej limitki, a to będzie moja pierwsza limitka. Leży sobie tak, wiecie, zwyczajnie, no to zapytam już, co się będę ograniczał, co nie? No i zapytałem i no, i co? No i mam. Jakbym nie zapytał, to bym nie miał. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? Milan na sam początek. W ogóle to trochę gorsze karty się trafiają, mam wrażenie, ale mamy Elita, więc na razie spoko. Czekajcie, spróbuję jakoś tak wam. Kurde, podłokietniki jakieś by mi się przydały. No tak, to krzesło, kurde, tak jakoś nisko jest. Dobra, mamy z AC Milanu, Loftus-Cheeka. FC Barcelona, Ferran Torres. FC Barcelonka, fajnie. Wpadła. Czekajcie, muszę telefon drugi odłożyć. Dobra.
Z Atletico Madryt mamy Nahuela Molinę. I tutaj jeszcze mamy jedną bazówkę chyba. Z PSG Kwiczek Kvaratskhelia. Mam nadzieję, że uda nam się trafić kiedyś Golden Ballera jego. Co tutaj mamy? Milan, Atletico. Dobra, bo mamy tak. Barcelona, Hiszpania, Real, Anglia. Dobra, zapamiętam chyba. Road to World Cup, FIFA World Cup. Rodrigo de Paul i Lamine Yamal z Hiszpanii. Piękny traf, Boże, jaki piękny ta piłka się, ja cię kręcę. Nie no, ekscytuję się, no bo kurczę, wiecie, no. Powtórka to jest chyba moja, ale no Lamine Yamal to jest kurde gościu i dużo osób jest fanem jego, więc pewnie niektórzy z was nawet by chcieli taką kartę. Jeżeli nie traficie, to zapraszam na Vinted, macie link w opisie. Chętnie się wymienię albo sprzedam. Mogę się wymienić za jakieś tam karty. Pewnie za kolorki będę się wymieniał, jeżeli mi będzie brakowało tych różowych, bo różowe będzie ciężko zebrać, ale jakoś może da radę. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Nawet mam Lamine Yamala różowego, nie wiem, czy już wypuściłem ten odcinek, czy nie, ale zobaczymy. Ivan Fresneda ze Sportingu. Kolejną kartą jest Jarek Gąsiorowski z PSV. Botafogo Vitinho. Tutaj mamy jeszcze bazówkę Jonasa Hoffmana. Road to FIFA World Cup Aurelien Tchouameni z Francji. I fans favorite Paolo Maldini Legend. Pięknie. Na niebieskiej karcie. Bardzo ładnie wygląda. Czekajcie, odłożymy sobie tutaj go może. Nie wiem, gdzie to odłożyć. Dobra, na razie niech leży. Zaraz przykryjemy czymś innym. I kurczę, już trzecia saszetka. Nie wiem, czy nie dobierzemy sobie saszetki jednej. Może dobierzemy sobie saszetę. I zobaczmy, co tutaj nam się trafi. Fajnie by było, jakby Golden Baller jakiś wpadł. Mamy Ble dziewiątkę, czyli Granit Xhaka, Bayer Leverkusen. Tutaj mamy z AC Milanu piłkarza Samuela Chukwueze. Z Maxi Araujo ze Sportingu. Tu na końcu też mamy ze Sportingu Nuno Santosa. Z logo PSV i fans favorite różowy Jude Bellingham. Uuu, ale traf, ale nam wpadło. Nie no, pięknie, dopiero co mówiłem o Lamine Yamalu, że mamy różowego, a tutaj nam Jude Bellingham wypadł. Niestety troszeczkę uszkodzony chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale zobaczymy, może uda się nam nie uszkodzić go bardziej. No troszeczkę uszkodzony, ale no niestety tak to bywa. Patrzcie to. No pokażę wam. Lamine Yamal i Jude Bellingham na różowych kartach. Chyba że to jest srebrna. Nie no, to jest różowa chyba. Czy ja zgłupiałem? Czekajcie. Teraz trochę zgłupiałem.
Ja mam trochę inaczej niż wy w kamerze. Wy będziecie mieli podkręcone raczej kolory. Nie, no to jest chyba różowa. Ale będę musiał potem zapytać. Ale się wygłupię, jeżeli to nie jest różowa. Dobra, zaraz zobaczymy, jak nam się srebrno trafi, to wtedy będziemy wiedzieć. Ale wydaje mi się, że to jest różowa, więc multipack już fajnie się zwrócił, można powiedzieć. Bo to jest karta 1 na 20, tak jakbyśmy Golden Ballera trafili. Nie no, to musi być różowy. Nie ma szans, że tak różowe jest i że to będzie srebrny. No niestety ja mam problem z kolorami, więc wybaczcie. Trochę, czekajcie, weźmiemy sobie z końca i mamy z Real Madrid Franco Mastuono? Przepraszam, i tu jeszcze Jude Bellingham do Realu wchodzi. Bo to była karta specjalna. Alex Garcia, Bayer Leverkusen. Tu mamy, o kurczę, jaki brudny. Ajajaj. Zaire Emery z PSG. I Sergio Dest, a tu mamy Siu Cristiano Ronaldo na dominatorze. Piękny traf. Ale odkładamy tu. I fans favorite niebieski Aleksander Bastoni. Super. Z Interu Mediolan. Potem sobie sprawdzimy w ogóle te karty, czy nikogo nie ominąłem. Chyba otworzę jeszcze jedną saszetkę dodatkową, bo tutaj mamy tak to ostatnią saszetkę, ale chyba dobierzemy jeszcze jedną, co? Chyba tak zrobimy. Dobra, zobaczmy, co mamy w tej. Zobaczymy, co tu się trafi. Jeżeli nic jakiegoś super ekstra mega, no to może jeszcze coś otworzymy. A tu mamy? Nie, nie mamy Elita. Już myślałem, że Elit będzie, ale jednak nie. Mamy z Eintrachtu Eliesa Skhiriego. Z PSV mamy Drio Czecha. Z Botafogo Marlona Freitisa. Floriana Wirtza z Liverpoolu, Titana Retosa i napastnikiem jest czerwony Giovanni Quenda. Tak? Giovanni Quenda, dokładnie. Fajnie się trafiło. Dobra, wezmę jeszcze jedną saszetę. Mam tutaj, kurde, parę saszetek jeszcze z boksa. I co? Co tu mamy? No Real Madryt na razie prowadzi. Anglii nie trafiliśmy żadnej, więc szkoda. Szkoda, że tak się stało. Mamy Santiago Heze, Javiego Galana, a ja już tu widzę Golden Ballera. Patrzcie to, zaokrąglony róg. Kto to jest? Bastoni! Wow, nie miałem Bastoniego, ale super. Ja cię kręcę. Patrzcie to.
Co tu jest sklejone jeszcze? Kurczę, już myślałem, że będzie Golden Baller. Boże święty, nie Golden Baller, tylko Momentum. Mamy Bastoniego, Alessandro Bastoni w Interze Mediolan. Super końcówka filmu. Nie miałem tego zawodnika. Mega się jaram. I tak naprawdę, kurde, brakuje już bardzo mało, żeby cały tutaj składzik skompletować. Co to jest za karta? To jest srebrna? Aleksander Isak. Dziwny kolor ma. Ja mam strasznie dziwne światło tutaj. Muszę do jakiegoś innego podejść. Niestety. Phil Foden. Pierwszy punkt dla Anglii. I na koniec Henrik Mkhitaryan. Tutaj to jest chyba srebrna. No mówię, ja mam tutaj totalnie inne światło niż wy. I niestety to mi bardzo przeszkadza. Nie mogę rozpoznać tych kolorów czasami. Ale kurde, co to za odcinek jest? Mamy Golden Ballera, Alessandro Bastoniego i różową kartę Jude'a Bellinghama. Nie, jestem na 90% przekonany, że to jest różowa. A ta jaka to jest? Powiem wam, że no kurczę, nie widzę. No w ogóle Fans Favorite 99. Tak dziwnie wygląda ten kolor, że ja to chyba w folijkę wsadzę. Tak na wszelki wypadek. I zaraz sobie porównam z innymi fans favorite'ami. No bo mówię, tak mi się światło odbija. Jest pochmurno dzisiaj, padało i w ogóle i nie mogę rozpoznać tego koloru niestety. Czy to jest srebrny? Może srebrne tak się świecą, kurde, jak widzicie, jak zmieniają kolory? Może te srebrne tak zmieniają. Tu mamy różowego na 100%. Mamy Golden Ballera, czyli 1 na 20 paczek, 1 na 20, a ta jest dołożona w sumie. Dołożyłem tą paczkę i tu mamy Lamine Yamala. Pojedynek wygrywa Real Madrid 2-1, 1, 1. Niestety, nic się nie trafiło ciekawszego. Fans Favorite czerwony Quenda. I tu mamy jeszcze dwóch niebieskich Bastoniego, to jest 150 coinów, Maldiniego. I co tu jeszcze ze specjalnych? No ten Isak, ale to chyba jest zwykły. Chyba tak, dobra, wyjmuję go z tego. Zapytać będzie warto, ale chyba wyjmę go, bo to jest chyba zwykła karta. Tak mi się wydaje. Wrzucę sobie go tutaj na wszelki. I co? No i nic ciekawszego nie trafiliśmy, więc co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Zostawcie łapki w górę, jakiś komentarz po sobie. No i co? Obejrzyjcie poprzednie odcinki, następne odcinki, oglądajcie, bo warto, warto, fajne karty wpadają. Zobaczymy, czy uda nam się trafić właśnie fans favorite'a złotego, chociaż jednego. To on jest na 10 na cały świat, co nie? Ale jest ich 100, więc jest ich 1000. 1000 takich kart na cały świat. Może się uda, chociaż wątpię, jeżeli autograf jest 2,5 tysiąca na świecie jest 2,5 tysiąca autografów, to 1000 takich złotych tych jest, no to kurde, nie ma szans tego zebrać na pewno. Ale co, postaramy się trafić chociaż jednego. To co, łapa w górę i do następnego. Cześć!